Wszystkie dobre mamy zapraszamy już w najbliższy czwartek do Miejskiego Ośrodka Kultury na darmowy seans pod tytułem Złe Mamuśki. Pod niektórymi z tych siedzeń będą ukryte dla Was, drogie panie, niespodzianki w postaci kosmetyków lub książek, a przed wejściem lampka dobrego, musującego napoju.
A ja bardzo serdecznie chciałam zaprosić wszystkie dzieci na obchody Dnia Dziecka, które odbędą się 3 czerwca tutaj przy Miejskim Ośrodku Kultury na placu. Oprócz występów na scenie, szereg dodatkowych atrakcji, takich jak zabawy z klaunami, konkursy z nagrodami, bańki mydlane, malowanie buziek, także do zobaczenia pod mokiem.
Duże dmuchańce dla dzieci.
Wielkie.
Dzięki, zapraszamy.